Z dziurą, która objęła całe niebo, koniec świata był w zasięgu ręki. Bohaterowie byli pod presją znalezienia pozostałych czystych serc. Czy król Summer będzie skłonny oddać jego najcenniejszy skarb? Zostawiając armię czuwających Summer Guyów, Mario wkroczył do pałacu. Rozdział sześć dwa. Koniec świata. Wspaniale, bohaterowie przybyli! Otrzymaliśmy wiadomość o waszym spotkaniu z podłym Count Blackiem. Więc legendy są prawdziwe, nasi przodkowie doprawdy przepowiedzieli te dni. Król Summer trochę nam się spieszy. Możemy prosić czyste serce? Ale jeszcze nie pokonuje stu Summer Guyów, chociaż sytuacja zrobiła się groźna. No dobra, dla królewskich śmiechów. Skarb czeka na was przy dwudziestej szóstej bramie. Weź czyste serce, na które w pełni zasłużyłeś. No okej, hej wszystkim, witam was przy kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Super Paper Mario. Tytuł tego rozdziału to wcale nie jest tytuł najlepszego openingu JoJo. Nie, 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 absolutnie. Ale <laughs> koniec świata, wow, ten rozdział minął naprawdę szybko. O nie, nie możemy wyjść. Serio, piksle są w większych skrzynkach. A czyste serce w czymś takim... Hmm. Ale, ale ten wybuch nawet was nie pokrył sadzą. To was zupełnie nie zraniło, to nie fair. Myślicie, że tak po prostu weźmiecie czyste serce? Jesteście tacy głupi. Mi, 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 mi. Niespodzianka, to ja, Mimi. Ach, jesteście tacy głupi. Czy wy serio myślicie, że król da wam czyste serce? Ten król pewnie sobie smacznie śpi w łóżku w swoim zamku. Wydając słodkie dźwięki chrapania, gdy jego świat robi papa. Mimi, nie mamy czasu, zejdź nam z drogi. Wy głupki! Jedyny powód, dla którego tu jestem, to żeby stanąć wam na drodze. Nie jestem taka słaba jak pan. Dobranoc, czas iść spać, moi drodzy. Nie. Okej, ile ty masz tego smutnego H P? Nie to. Ty. Okej, to Mimi. Oh boy.
Dobra, dobra. Nie będę taki. Jakby to ją zraniło, to nie wierzyłbym w nią. No możesz mnie bić, ja i tak to przeżyję. No daj, chodź. W ogóle fajną muzyczkę ma Mimi. Jakie oczywiście Throw się przyda. Ja i... Wow, to się udało. Okej, Mimi nam nie zejdzie na dwa hity, tylko na trzy. Więc się tyle z nią pobawimy. O nie, uderzyła mnie. To nie fair. Jaj. I znowu? Nie. You must die. I tak musisz umrzeć, pokaż się. Wyłaź z trzy D. Bo ona w ogóle jest w trzy D teraz. To jest tak fajnie. Chciałem mówić Mimi, daj mi jakieś wyzwanie, ale nie, to nie. Auć! To serio bolało. Jesteście tylko bandą dręczycieli, którzy biją małe dziewczynki. To nie jest ani trochę istotne, hihi. Wszystko idzie zgodnie z planem. Co? Nie wierzycie mi? Zerknijcie na niebo. Dziura. Jest teraz ogromna. Mi, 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 mi. Dokładnie. Na pewno straciliście sporo czasu, co? Nie? Chyba będziecie musieli się poddać z szukaniem czystego serca. Ta psychiczna dziewczynka chciała nas tylko zatrzymać. No brawo, macie dzisiaj łeb na karku, co? Ostrzegałam was, że jestem wredniejsza niż pan. W każdym razie niestety nie mogę z wami zostać na więcej zabawy. Bo to miejsce zaraz zrobi kabum. Narka wredoty. Well. Tyle tu czasu spędziliśmy, ale nie aż tyle, ile gra myślała, że tu spędzę. Trochę sobie z Mimi powalczyliśmy. Okej, tutaj się nic nie dzieje. O, trzęsienie ziemi, znowu. Ty. O, przedstawi się. Kickface. To jest dwudziesta szósta... Tam nie była dwudziesta szósta brama, zostałem oszukany. Czyli tam powinno być czyste serce, ale go nie było.
No i dobra, no i kiedy nas to zje? Najwyraźniej Dasher pozwala nam wystarczająco nadrobić czas. Boj. Jak ja to zrobię, to jestem epic. Nie, no nie zrobię. <laughs> Już po nas. Nic nie zrobimy. <laughs> No i sobie poszedł. Musimy zdążyć. Nie możemy się poddać. Nie teraz. Zeszliśmy zbyt daleko. Count Black. Mam wrażenie, że skądś go znam. Żyjemy. Moment. Znam. A przynajmniej znałam. Znałam go. Ale... Jak? I skąd? Kim on jest? Nie pamiętam. Mario, masz pojęcie... Ugh, co? Jak? Ugh, co się dzieje? Sama chciałabym wiedzieć. Przynajmniej wróciliśmy do Flipside. A co z Summer Guyami i ich królem? I czystym sercem? Drzwi prowadzące do tego świata dalej istnieją. Zastanawiam się, czy powinniśmy tam wrócić? Tak. Tak, sądzę, że musimy tam wrócić. Skoro tak... O, dobra, T P S jeszcze nie musimy tam iść, okej. No dobra, to idziemy. A tam taka czarna dziura i na z i game over. Rozdział sześć jeden. I co, i wszystko od początku? Zabawa z czasem? I... Nie? Okej. Tu nic nie ma. Chwila. Czuję coś słabego. To czyste serce! Nie wierzę, że cokolwiek się stało, ale musimy to sprawdzić.
Czy tylko ja mam flashbacki z tego jednego odcinka SpongeBoba, jak Skalmar podróżował w czasie i wylądował w wymiarze, w którym nie było nic? To jest dokładnie to samo. I tutaj dosłownie nic nie ma, tylko są takie, nie, małe kawałki. O, jest inny kolor niż biały i czarny. I szary. No, czyli jednak coś tu działa. Ja to mam, wszystko zostało zjedzone, a czyste serce nie? To tak trochę... Nie, czy to tak powinno działać, ale... Okej. Okay. I am speed. I still am speed. I znowu w trzy D. Żeby trochę urozmaicić. Okej, jednak się poruszam, bo już myślałem, że nic nie spotkam. Tu proszę jakiś kamyczek. trzy D. Czy już tutaj się zbliżam? Dobra, daj, jedno H P mogę stracić. O! Jest. Co tam jest? Kamyczek. Takich tu pełno. Czy to... To czyste serce! Wydaje się to niemożliwe, ale w jaki sposób serce przetrwało zniszczenie tego świata? Jest w nim coś nie tak. Hehehe. Całkiem tu pusto, co? Hej, co jest? Wasze czyste serce chyba się zepsuło. Widocznie te serca nie są w stanie wytrzymać zniszczenia świata. Heh. Ale co tam, wezmę je tak dla zabawy. Jak dla mnie wygląda fajnie. A, to ty, wszędzie rozpoznam te połączenie czerwonej koszulki z niebieskimi szelkami. Heh. To z tobą walczyliśmy w kosmosie. I co wy na to? Wszystko, co nie podoba się panu, puf, nigdy nie istniało. Dobra, ja muszę spadać. Nie wchodźcie panu w drogę, jeśli chcecie żyć. Zatrzymamy Count Blacka. Oddawaj czyste serce, grubasie. Luigi nie jest aż tak gruby. W porównaniu do Mario jest niczym. No i chcemy się walczyć? No dobra, czemu nie? Brobot, start!
Patrzcie na niego, ten jest uzbrojony w najnowsze części. Poznajcie mojego nowego przyjaciela, oto Brobot L-Type. Zielony grzmot uderza niczym błyskawica. Ten strój jest już nudny. Do walki! Okej, postaram się przeżyć trochę. Dude, ja chciałem troszeczkę muzyczki posłuchać, nie to nie. Okej, ale oto jest Brobot L-Type. Jakbym mógł, to bym się z chęcią sprawdził. To Brobot L-Type ma zajebisty soundtrack. Ma sześćdziesiąt cztery H P, atak to pięć, obrona to cztery. I obrona przeciwko ogniowi? Ogniu. Znowu mam problem. To osiem. Większość jego ruchów pozostały takie same, ale teraz może używać swoich rąk, aby cię uderzać. Wydaje się być słaby przeciwko eksplozjom, więc spróbuję użyć boomera na jego stopach. Pamiętaj, że po ustawieniu bomby możesz wcisnąć jeden, żeby ją wysadzić. Czy ja to zrobię? Chcę zobaczyć, ile on ma defa. Tak, just for fun. Shit. Chodź tu. Ej, to było dwadzieścia dwa damage, halo. Boomer, wybuchaj, a nie się zatrzymałeś. Ten boomer tam zostanie wysadzony i wybuchnie. Albo i nie. Bre. A jednak. Czy to... Czy to serio tyle? Co? Niemożliwe. Brobot L-Type strzela rakietami. Rakietami! To jakiś absurd. Dlaczego? Dlaczego nie mogę wygrać? Cóż... Może jesteś za słaby? Ech. Teraz się śmiejesz, ale zielony grzmot nigdy nie zapomina. No, zostawił serduszko. Ej, wracaj, czegoś zapomniałeś. Hmm, myślisz, że już go gdzieś widziałeś? Może ci się tylko wydaje. Patrz!
Musiał je upuścić, kiedy uciekał. Ale to czyste serce jest zamienione w kamień. Nie czuję od niego żadnej energii. Na początku tego rozdziału, w sensie jak tutaj wróciliśmy, mówiłaś, że coś słabego czujesz. What the fuck? Lepiej weźmy je do Merlona, będzie wiedział, co zrobić. Dostałeś kamień! Koniec rozdziału. That's sad. Nie wiem, co z nimi jest, ale nigdy nie mogę ich pokonać. Aha, czy zranili twój delikatny honor, mister L? Zniszczyli twojego robota? O, to znowu ty, Dimentio. Nie rozumiem tego. Myślałbyś, że wielki robot wystarczy, by zdeptać tych bohaterów. Przynoszę tylko hańbę. Nie mogę się potem pokazać Count Blackowi. Może to i lepiej. Ło, co to miało być? Sam co powiedziałeś, nie możesz teraz wrócić do pana. Więc spadaj. Niezbyt śmieszny, Dimentio. Jeśli chciałbyś się śmiać, twoja japa jest wystarczającym powodem. Ach, co za temperament. Twój nos drga jak sycząca kobra. Nie możesz przebywać obok pana. Jeśli się ciebie pozbędę tutaj, nikt się nie dowie. Nikt cię już nie znajdzie. Tak, to moja chwila. Czas na twój ostatni ukłon, mister L. Hej, co to ma być? Zwariowałeś, Dimentio? Aha, nie martw się. Nie będzie aż tak źle. Obiecuję. Niedługo wyślę do ciebie tych bohaterów, żebyś miał się z kim pobawić. Ciao, mister L. Zniszczenie świata było wielką i okropną tragedią. Ale Mario i jego towarzysze przetrwali kataklizm i znaleźli kolejne czyste serce. Zniszczenie tego świata odebrało cały blask czystemu sercu, które znaleźli. Czy moc serca została stracona na zawsze? Bohaterowie udali się do Flipside, żeby się dowiedzieć.
No dobra, to było dosyć krótkie, bo lubię być overleveled. Znowu. No ale co? To i tak był krótki rozdział. To, to tego się nie da ukryć. Szczerze, ja lubiłem zawsze szósty rozdział, mimo tego jak był krótki, jak wygląda sam jego koncept. sto pojedynków, o tak. No cóż, to był ostatni odcinek Super Paper Mario w tym roku i mam nadzieję, że w przyszłym damy radę zrobić tego więcej i szybciej. W sumie nie mogę zrobić więcej, zostało dziesięć odcinków. Ale szybko to skończymy. Trzeba. No dobra, to dzięki wam wszystkim za oglądanie, no i do następnego. Na razie, bye bye.